Witam. Tydzień niesie, czyli prognoza astrologiczna od 12 do 19 sierpnia 2019 roku. Ryszard Borowiecki. Zapraszam. Gdybyśmy byli bardzo blisko naszego Boga, byśmy zupełnie o inne błogosławieństwa prosili. W rzeczywistości to, co Stwórca chce dla nas, to nawet nie mamy takiego wyobrażenia, co chce nam dać. Ten tydzień to prośba, by być jak najbliżej Jego. Ponieważ wszechświat, kosmos daje nam tą energię, aby być jak najbliżej. Więc zanim zaczniesz szukać tego dojścia, zatrzymaj się i poproś ogół o to, aby wspólnie razem dojść do naszego Pana, do Stwórcy. Najważniejsze jest to, żeby to nie były tylko Twoje słowa, lecz całej ludzkości. I bycie w grupie osób daje nam większą prośbę, ale także i większe zrozumienie własnej natury. Oczywiście, że bardzo często jest tak, że nam się nie chce, czy też nie mamy czasu, czy też zapomnieliśmy o medytacji, modlitwie, czy kontemplacji, czy też ćwiczeniach fizycznych, które pomagają nam w tej drodze. Dlatego każdego dnia rozpoczynamy od modlitwy, która właśnie pomoże nam w nawiązaniu tego połączenia. Dobry Boże, przemyśl moje myśli. Niech moje oczy zobaczą to, co Ty.
Z kolei moje usta niech tylko wypowiadają te słowa, które chciałbyś usłyszeć. Otwórz moje serce, aby kochać wszystkich, tak jak Ty. Spraw, aby moje ręce były dłońmi, które więcej dzielą niż biorą. I uczyń moją postać narzędziem do wykonywania tej pracy. Przecież przyszedłem na ten świat, aby to wykonać. Boże, jestem człowiekiem, który jest na wzór i podobieństwo Twoje. Uczyń mnie kanałem, abym był jak najbliżej Ciebie. W całym moim dzisiejszym działaniu proszę Cię, aby to było wspólne dojście do Ciebie. To słowa, energia i cały wszechświat, ale najważniejsze są Twoje słowa. Ponieważ tylko ze światła, z energii Stwórcy można rozpoznać wielką mądrość i mogą powstać wielkie cuda. Pomiędzy planetą Wenus tworzy się aspekt z Plutonem. To stres wobec uczuć w stosunku do naszych bliskich. Jesteśmy już coraz bliżej połowy lunarnego miesiąca Lwa. Jest to bardzo energetyczny czas i stanowi dla nas wszystkich wyzwanie.
Jest to czas, kiedy negatywne historie mogą mieć kontrolę. Ten aspekt może spowodować to, że będziemy się starać bardzo o względy innych. Najważniejsze być bardzo spokojnym i bez entuzjazmu w stosunku do innych. To jest fantastyczny czas, aby spędzić samemu ze sobą ten czas. To po to, by nawiązać kontakt z Bogiem, Stwórcą. Aby uniknąć stresu emocjonalnego, rozpocznij modlitwę, kontemplację, medytację, czy też ćwiczenia jogi, czy jakieś działania fizyczne. Trwałe spełnienie otrzymamy wówczas, kiedy będzie to naszym docelowym pragnieniem, bo właśnie dzięki takim metodom możemy być jak najbliżej. Nasza planeta Jowisz właśnie zakończyła retrogradację. I to jest wspaniały czas, abyśmy mogli ruszyć nasze skrywane pomysły, nasze skrywane działania do tej pory. Jowisz to planeta przede wszystkim powiększania i stawiania nas przez coraz trudniejszymi zadaniami, ale w ten wspaniały sposób. Wykorzystajmy to w pełni. Kiedy Jowisz daje, nie odmawia. Kiedy Jowisz retrogradował, stworzył dużo przeszkód i oporów, które były właściwie dla nas nie do zwyciężenia, czy przeskoczenia, czy też zmodyfikowania.
To przede wszystkim podróże, edukacja i w założeniu działania impulsywnego, czyli tak zwanego ryzyka. Teraz jest właśnie wzrost i ekspansja i, szczerze mówiąc, odwaga, więc korzystajmy z tego. Konkretnie zastanów się, które to obszary chcesz wykorzystać w tym rozwoju, które daje ta planeta. Wykorzystaj tę energię po to, żebyś mógł przenieść przynajmniej ten jakiś fragment swojego życia na wyższy poziom. Pamiętaj o tym, że Stwórca zawsze życzy dużo więcej niż my sami sobie. Budowanie tego wszystkiego, tej większej ilości błogosławieństw nie tylko pomaga nam, ale też wszystkim i jednocześnie też światu. Powstał krzyż pomiędzy znakami lwa, wodnika, byka i skorpiona. Są to znaki wyjątkowo uparte w swoich działaniach czy też planach. Ich działania to prowadzą czasami do tego, że coś się naprawia i w rzeczywistości nie można dokonać w ten sposób żadnej zmiany. Stałe znaki pokazują nam manifestację i zagłębianie się w najgłębsze rejony stabilizacji. Są w stanie zainicjować, ale gdy projekt już jest bardzo stabilny i nie daje żadnych innych złudzeń. Pamiętaj, aby działać w ten sposób w znakach stałych, aby dokonywać zmian i korekty, ale bardzo, bardzo ostrożnie i z rozsądkiem.
Jest tak, że powolny i stały zwykle wygrywa ten wyścig. Wytrwałość i determinacja zwykle doprowadzają nas do celu, czyli do mety. Wpływ naszego Słońca i planety Pluton pozwalają nam na podjęcie projektów, które są w rzeczywistości nie dla nas i potem budują w nas niechęć. To po prostu czas bardzo trudnych wyborów. To jest po prostu tylko to, że chcemy wejść na wyższy szczebel naszej hierarchii i być kimś ważnym, bo w rzeczywistości jest to nam zupełnie zbędne, niepotrzebne. Bardzo często powinniśmy unikać tego nakładczego na siebie wysiłku. Po co nam to? Czy to nam w czymś pomoże? Takie postępowanie tylko doprowadzi nas do fałszywych emocji, stresu, żalu. To jest normalne ostrzeżenie na ten czas i brzmi ciągle w ten sam sposób. Pamiętaj przede wszystkim o tym, że nie porównuj siebie do innych, którzy wykonują mniej więcej te same działania. Jedynym prawdziwym wskaźnikiem jest połączenie swojego ja, swojego pragnienia, swojej duszy z Twórcą. Każdy z nas ma swój kosmogram, niepowtarzalny. I to jest jego droga. Taka sama. Każdy jest inny. Nie ma dwóch identycznych na całym świecie.
Otrzymaliśmy idealny zestaw okoliczności, aby dotrzeć do naszego celu. Porównywanie tej naszej drogi do innych jest zupełnie niepotrzebne, bezcelowe. Nikt na tej ziemi nie jest taki sam jak ty. Nie ma tych samych darów, nie ma tych samych talentów. Planety są w zupełnie innych miejscach i tranzyty zupełnie inaczej poruszają się. Pokazują nam zupełnie inny kosmos. Jesteśmy niepowtarzalni. To, co robisz tutaj, to jest po prostu twoja misja, którą dał ci Stwórca. Dwa światła, które pod koniec tygodnia będą działać na siebie i będą wyrównywać najważniejsze działania. Słońce jest w znaku lwa, Księżyc w znaku wodnika. To przede wszystkim zjednoczenie i równowaga. Ten księżyc tworzy bardzo poważne ryzyko. To bardzo uparta kombinacja, kiedy księżyc jest w wodniku, a słońce jest w lwie. Księżyc w pełni zawsze dąży do doskonałości. To po to, żeby inni dokończyli naszą pracę, zamiast my sami. Najważniejszy aspekt to jest, jak się uspokoić. Dotyczy to przede wszystkim naszego Merkurego.
I w dodatku planety Uran.
Jeśli.
Razem budzą tylko napięcie. To ogromny szum w powietrzu, który może się wydawać bardzo niespokojny. Przede wszystkim poświęć się praktyce duchowej. To pozwoli ci się zrelaksować i zmniejszyć lęk, stres. Takie dni bardzo pomocne jest wyciszenie. Przecież to zrównoważony świat duchowy jest ci potrzebny. Ta energia, która trwa dzisiaj, jest do złagodzenia wyłącznie tylko modlitwą, kontemplacją, czy też działaniami fizycznymi, także jogą. Znasz inny sposób? Ja nie. Jeżeli dotrą do ciebie jakieś dziwne wiadomości, stresujące, nie reaguj na nie, nie dawaj wiary. Po prostu odrzuć je w swojej psychice. Oczywiście, że istnieją rzeczy, które wymagają twojej uwagi. W rzeczywistości to święto miłości. No ale cóż, miłość jest zawsze trudna. To opozycja między Słońcem a Księżycem. Trzeba wiedzieć o tym, że Słońce znajduje się w swoim znaku, a Księżyc w Wodniku. I wówczas następuje to, że Księżyc przyjmuje jak najwięcej blasku i staje się jak najbardziej Twoim przyjacielem. I w tym szczególnym dniu powinniśmy się połączyć z tą pozytywną energią. To tylko raz w roku się zdarza, że blask Księżyca jest zjednoczony z energią Słońca.
Po prostu te wyższe i niższe światy są w harmonii i jedności. To przekłada się na błogosławienie, umocnienie i wzmocnienie wszystkich, bez wyjątku, związków. Te wesołe święta miłości dadzą nam tylko wyłącznie likwidację tej negatywności, a stworzenie tego pozytywnego czasu, który jest nam tak potrzebny w tej naszej drodze od wojownika do mistyka, abyśmy mogli spokojnie być po prostu sobą i niepowtarzalni. Zapraszam oczywiście na dalszy ciąg tej wędrówki, która jest i nadal trwa. Do zobaczenia.